Klikamy w awatar, ustawienia i wybieramy Allegro. Klikamy w połącz, z listy wybieramy sklep, który chcemy zintegrować z naszym kontem Allegro i rejestrujemy aplikację w portalu deweloperskim Allegro. Na tym etapie musimy włączyć weryfikację dwuetapową. Instrukcja znajduje się w linku poniżej. Gdy weryfikacja jest włączona, naciskamy przycisk Zarejestruj nową aplikację. Wpisujemy nazwę naszego sklepu. Następnie kopiujemy adres URL z zakładki Manager. Na koniec zaznaczamy wszystkie checkboxy i klikamy Dodaj. Kopiujemy zaznaczone pola, tak jak na filmie. W polu nazwa konta wpisujemy swoją nazwę konta Allegro, następnie klikamy Połącz i potwierdzamy połączenie aplikacji.